Kiedy już mamy starsze dziecko, takie, które nabiera sprawności w chodzeniu, możemy mu zaproponować rozmaite zabawki, które będą ten rozwój stymulowały.
Mhm.
Jedną z nich jest chyba taki chodzik.
Pomaga chodzenie, czyli dziecko może uczyć się jakby chodzić, zachęca bardzo dziecko do rozwoju, a jednocześnie tak, jest bezpieczne, stabilne, a również dodatkowo ma z przodu różne zabawki, również do zabawy, które jakby uatrakcyjniają dziecku jakby tą naukę.
Mhm. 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 Równocześnie jest bezpieczne, prawda? Mhm. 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 Proszę zwrócić uwagę, że on też jest super wyposażony, tak? Ma rozmaite przyciski, które można przekręcać, one wydają dźwięki.
Mhm.
Znowu mamy różną fakturę, tak?
Rączki. Tak.
Która zachęca do poznawania świata poprzez dotyk cały czas.
Mhm.
No a równocześnie możemy się już przemieszczać i dziecko może mieć naprawdę wrażenie prowadzenia prawdziwego pojazdu mechanicznego.
Mhm. Tak, dodatkowo ma jeszcze taką drugą funkcję, że można przebudować i wtedy może być taki samochodzik jakby do jeżdżenia, także do odpychania nóżkami.
Mhm. Mhm. Można dołożyć, tak, do